Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy. I dzisiaj przychodzę do Was z filmem, którego mam wrażenie już dość długo nie było, bo jest to film z moimi ostatnimi zakupami. Tak ostatnio mi się troszkę zbierało tych zakupów i zbierało i pomyślałam, że chyba już najwyższa pora, żeby pokazać Wam, co nowego w ostatnim czasie się u mnie pojawiło. To będzie taki miks zakupowy z kilku sklepów, między innymi ze sklepu Kreatywna Pracownia, ScrapbookingShop, CraftVena, nawet coś z Actiona. Jest też kilka zakupów ze sklepu Scrap Pasja, więc postaram się Wam po prostu po kolei wszystko pokazać. Nie jest tego może jakoś bardzo dużo, ale myślę, że kilka takich rzeczy, które są bardzo fajne w naszej skrapowej pracowni, tutaj się pojawią. Kilka też moich ulubieńców, do których lubię wracać, także zapraszam Was serdecznie na film. Zacznijmy może od zakupów ze sklepu ScrapbookingShop. Tutaj znalazła się między innymi mała kolekcja Prima Marketing, kolekcja Dulce. Ja już o niej myślałam od pewnego czasu. Podobała mi się, bo jest bardzo, bardzo słodka. I to dosłownie ma mnóstwo właśnie waty cukrowej, jakichś ciasteczek, dodatków. Jeszcze pojawia się tutaj motyw takiego Luna Parku. I pomyślałam, że może uda mi się stworzyć jakiś mini albumik z wykorzystaniem tej właśnie kolekcji. Ona ma właśnie takie motywy trochę cyrkowe, no one mi się najbardziej kojarzą właśnie z Luna Parkiem. Mamy też tutaj te motywy bilecików, które często się pojawiają w kolekcjach Primy. Oczywiście przeróżne dodatki, napisy, te tła zupełnie jak wata cukrowa. Zawsze są fajne napisy właśnie w kolekcjach Primy. Tutaj mam mały bloczek, później jeszcze domówiłam w CraftVenie kilka arkuszy z dużego bloczka, więc również Wam pokażę, ale tutaj jest cała pełna kolekcja, cały mały bloczek. Ja co jakiś czas kupuję właśnie jakąś kolekcję Primy i zawsze z nich jestem bardzo zadowolona, bo to kolekcje, z których można stworzyć naprawdę wiele prac. Tak samo jak kwiaty, kwiaty Prima Flowers. Tutaj mam akurat paczuszkę kwiatów materiałowych. One są kupione właśnie w sklepie z ScrapbookingShop. Pokażę Wam je oczywiście w środku, bo najlepiej to widać. Zobaczcie, tutaj jeszcze jako dodatek mamy takie tło fajne. O, to są kwiatuszki materiałowe.
Bardzo fajnie wyglądają i jest jeszcze tutaj taka kalka z tekstem. Bardzo fajnie się to razem prezentuje. Mamy kwiaty przeróżne i oczywiście dodatki w postaci listków. Przepiękne kolory. Myślę, że nawet do tej właśnie kolekcji Dulce będą fajnie pasować tutaj te kwiaty. Ja je sobie odłożę w ten sposób na bok, później je już sobie zapakuję do woreczka. I papiery, dosłownie 3 arkusze papierów Aleksandra Renke. To są papiery niemieckie do kupienia właśnie w sklepie Scrapbooking Shop. Papiery typowo scrapowe, ale one są właśnie projektowane i malowane ręcznie przez tą oto tutaj <laughs> autorkę tych kolekcji. Oczywiście nie, że tak, że każdy arkusz jest malowany ręcznie, ale wszystkie te grafiki, które się znajdują, to są papiery jednostronne. Są one dość drogie, bo chyba około 7 zł nawet kosztuje jeden arkusz. Ja mam do zrobienia box z okazji 18 urodzin dla dziewczyny, której pasją jest malarstwo. I jak tylko usłyszałam, no to wiedziałam, że muszę kupić koniecznie te papiery, bo będą tutaj idealnie pasować i one są naprawdę świetnej jakości, piękna kolorystyka. Świetnie jest to wszystko razem dobrane. Mam nadzieję, że box też fajnie wyjdzie. No i moja hitowa, ulubiona ramka, którą zawsze kupuję, jak tylko robię jakieś zakupy właśnie w Scrapbooking Shopie. Jest to ramka na layout. Ona jest w cenie 25,90. Jeden z takich layoutów, albo nawet dwa, mogliście zobaczyć na moim kanale cały tutorial z powstawania layoutu w ramie. Naprawdę jest super. Ja mam ją powieszoną tutaj u siebie w moim skrapo sypialni, w moim kąciku. I naprawdę bardzo fajnie prezentuje się na ścianie. Jeden ze starszych zakupów, o których nie wspominałam, kupiony podczas warsztatów stacjonarnych, jakie ostatnio miałam przyjemność prowadzić w sklepie Scrapbooking Shop, to jest tablica do bigowania marki We Are Memory Keepers. Tablica, która może być Wam znana. Ja używałam, mam dalej, tablicę w calach Marty Stuart. Jest to tablica, która jest bardzo często poszukiwana. Mi ją przywiózł kolega ze Stanów Zjednoczonych. Ale tablica Marty Stuart nie ma tych małych podziałek zaznaczonych, czyli mamy po prostu 0, potem mamy 1 cal, 2 cale, ale tych miar pomiędzy nie mamy tutaj na górze napisanych. Oj, bardzo Was przepraszam.
Czy jest to jakiś wielki problem, że tych miar nie ma napisanych w tablicy Marty Stuart? Myślę, że nie, aczkolwiek mi jest troszkę wygodniej pracować właśnie, kiedy te miary są tutaj rozpisane. W szczególności, że jestem osobą, która zdecydowanie preferuje pracę na centymetrach i podczas prowadzenia warsztatów czy podczas nagrywania tutoriali ja tylko biguję w calach, ale wszystko inne robię w centymetrach. Idealnej tablicy w centymetrach do bigowania jeszcze nie znalazłam. Te, które mają na górze wypisane centymetry, przeważnie mają tą część podziałki i tak w calach, albo mają taką wartość jak 1 cm, 1,5, 2, 2,5, czyli tak naprawdę bigowanie mamy praktycznie co drugą linię, więc też nie jesteśmy sobie takich malutkich wartości jak na przykład 0,2 czy 0,3 cm zbigować na tablicach. No chyba że mamy oczywiście trymer z opcją bigowania, także to też jest mój nowy zakup, właśnie ta tablica. Jestem z niej bardzo zadowolona, bardzo fajnie mi się ją używa. Malutkie zakupy, naprawdę malutkie, w Actionie. Po drodze <laughs> dosłownie przejeżdżałam przez miasto rodzinne i na sekundkę weszłam tylko do Actiona. Ja tam najbardziej lubię kupować, przyznaję się, słodycze. <laughs> I zawsze więcej zapłacę już teraz za słodycze niż za artykuły do scrapbookingu. Ale te tutaj dwa zestawy, powiedzmy, rzuciły mi się w oczy i aż krzyczały kup mnie, więc skorzystałam. One nie kosztowały więcej niż 15 zł, na pewno nie więcej. I tak, to są takie pady. One nazywają się właśnie Journaling Design Pad i tutaj tak samo. Ja je wzięłam z myślą o planerach i notesach. Zobaczcie. Mamy tutaj oczywiście też papiery. Jeżeli chodzi o papier, nie jest on jakiś super, dlatego że te papiery z Actiona nigdy jakoś mnie nie porywały. Tutaj mamy niższą i wyższą gramaturę. Także myślę, że pewnie je gdzieś komuś oddam, czy to do jakiegoś przedszkola, czy gdzieś tam znajdą swoje zastosowanie. Ale to, co mi się bardzo spodobało, tutaj oczywiście błyszczące, to też mi się spodobało, to są właśnie tego typu dodatki, różne napisy i właśnie te dodatki do planerów. Czyli tutaj mamy na przykład takie fajne listy. Mamy tutaj na temat picia wody, treningu, 10 tysięcy kroków, medytacja, prace domowe, zdrowe jedzenie i <laughs> brak wydatków. Wiecie, takie fajne trackery do planerów czy do notesów. Różne rodzaje. Do tego mamy jakieś fajne takie znaczniki, Takie dodatki. To mi się akurat spodobało i trafiło do mojego koszyka. Może obrócę to w ten sposób, żeby było jak najwięcej widać. Mamy oczywiście wszystko w języku angielskim. Coffee time. Po dwa razy z każdego wzoru. Tutaj urodziny, zakupy, lista to do. Ja takie rzeczy akurat bardzo lubię, więc do planerów na pewno wykorzystam. Różne tutaj właśnie napisy, różne kwiatuszki. Bardzo fajne. To jest taka wersja zielona, jest jeszcze wersja różowa. Przynajmniej ja widziałam tam dwie wersje i ta już mi się bardziej podoba, nawet jeżeli chodzi o papiery. Tutaj ten marmurek bardzo fajny. Ja akurat marmurkowe wzory lubię, nawet na paznokciach teraz mam marmurkowe, więc już zdecydowanie bardziej w moim typie. Paseczki, ten też jest bardzo fajny z napisami. To jest niższa, to jest wyższa gramatura. Myślę, że to będzie 240. Tutaj myślę, że będzie no stówka chyba. Tak na oko. Ale też bardzo fajny. No i tutaj tak samo mamy na temat książek przeczytanych, lista właśnie rzeczy do zrobienia, jakieś trackery z różowym złotem, więc też mi się bardzo podobało. I tylko to kupiłam i jeszcze tam foliówki na kartki, które często wykorzystuję do pakowania kitów. Polowałam też na małą tablicę do bigowania, która wiem, że się pojawiła, ale akurat wtedy jak ja byłam, to jej nie było, ale wiem już, że moja kochana siostra już mi ją upolowała. Ja lubię mieć takie rzeczy w zapasie, w szczególności jak na przykład prowadzę gdzieś warsztaty i staram się zawsze wziąć zapasowe narzędzia, gdyby ktoś nie miał, a na warsztatach był. Także to są moje bardzo skromne zakupy z Actiona. Kolejne zakupy to wspomniana już wcześniej CraftVena i tutaj znalazły się moje ulubione nity z We Are Memory Keepers. Zawsze jak robię zakupy, to sprawdzam, czy czasami ich nie ma i uzupełniam braki, a teraz już praktycznie wszystkie mi się skończyły. Ja ich nie przechowuję w tych opakowaniach, mam specjalną skrzyneczkę, którą kupiła mi Asia Szulik w Actionie i w niej właśnie wszystkie nity przechowuję. Mam tutaj różowe, te takie metalowe i jeszcze w kolorze brązu. Także 4 paczuszki nitów z CraftVeny i dwa nowe dziurkacze. Dziurkacz do robienia tagów takich z falbanką, ja zawsze je nazywam tagami z falbanką, i dziurkacz do robienia tagów klasycznych. Tak one się prezentują.
One już są używane przeze mnie. Jeżeli chcecie zobaczyć dokładnie, jak one działają, to zapraszam Was na kanał sklepu CraftVena. Tam robiłam całą recenzję i pokaz używania tych właśnie dziurkaczy tagowych. Ja bardzo lubię dodawać tagi do swoich prac i strasznie często je wykorzystuję. I wspomniane wcześniej duże arkusze do kolekcji Dulce od Prima Marketing. No i tutaj już mamy piękne posrebrzenia. Złocenia łatwiej powiedzieć, chyba srebrzenia albo posrebrzenia, ale na pewno mi ktoś poprawi w razie czego. Proszę bardzo, jakie piękne napisy. No ten misiu na rowerku jest po prostu przesłodki. Wiecie, te papiery nawet pasują do albumu dziecięcego. Myślę, że tutaj też fajnie będą pasować. Mamy makaroniki. No takie trochę lata 40., 50. w Stanach Zjednoczonych. Bardzo fajne. Kolejne zakupy, które Wam pokażę, pochodzą ze sklepu Kreatywna Pracownia. Myślę, że to łatwo rozpoznacie po fantastycznych tekturkach. Zakupy ze sklepu Kreatywna Pracownia, gratis oczywiście od Kasi. Zawsze dostajemy tutaj super gratisy w Kreatywnej Pracowni, także polecam zajrzeć. Piękne tekturki i świetnie wyposażony sklep. Proszę bardzo, tutaj moje nowe ulubione wstążeczki, czyli wstążeczki Old Fashion Ribbons, nawijane na piękne bobinki, które są również z Kreatywnej Pracowni. Możecie je sobie tam zakupić. W kolorze mam żółtym i takim błękitnym. Do tego troszkę tekturek. Moje zdecydowanie ulubione mandale. Jeśli chodzi o klej, klej marki Eco Scrapbooking znajdziecie właśnie między innymi w Kreatywnej Pracowni. Jeżeli oglądacie mój kanał, to wiecie, że to jest mój absolutny faworyt. Bardzo go lubię. Mam zrobiony już malutki zapas, tylko 3 butelki, bo już dwie wykorzystałam. Ale jest naprawdę świetny. Ja już porzuciłam używanie w albumach taśmy właśnie na rzecz kleju z Eco Scrapbooking. Już prawie rok go stosuję i jestem z niego bardzo zadowolona. Nie mogło też zabraknąć papierów. Papiery marki Lemon Craft nie pojawiają się często u mnie na kanale, czy po prostu w moich pracach, ale kolekcja Raspberry Garden w jakiś sposób skradła moje serce i musiała znaleźć się po prostu w koszyku z zakupami i jest to kolekcja zaprojektowana, tak jak widzicie tutaj, przez Anię. Jeżeli chodzi o jej wielkość, to ja wzięłam sobie duży bloczek i mały bloczek, wersję A4 Album Edition. Pokażę Wam, co tam w środku jest. Piękne, takie romantyczne kolory, wzory. Naprawdę, no, kojarzy mi się z ogrodem mojej babci. A ona właśnie uwielbiała <laughs> hodować maliny, więc już w ogóle bardzo mi pasuje do niej ta kolekcja. Babci już niestety z nami na świecie nie ma, ale mam wiele jej zdjęć i myślę, że stworzę sobie taki pamiątkowy album z tej kolekcji. Piękne te motywy, piękne koronki. Także tutaj myślę, że super się to będzie prezentować. Jak widzicie, tu już się powtarza. I duża kolekcja, duża kolekcja, czyli mamy 12 na 12 cali. I tutaj jest chyba 12 różnych wzorów. Zegar po prostu oprawić w ramkę i <laughs> gotowa ozdoba. Elementy do wycięcia oczywiście też są w albumie obecne, w albumie, przepraszam, w kolekcji obecne. Wiecie, tych papierów teraz jest tak dużo i wszystkie są tak piękne, że brakuje tylko doby, żeby tworzyć z nich pracę. Ja sobie jeszcze domówiłam kilka pojedynczych arkuszy z tej kolekcji, bo zawsze przy albumie troszkę więcej mi ich jednak mimo wszystko schodzi. I kolekcja Witaj Piękna Hello Beauty od Craft O'Clock. Już Wam pokazuję, jak ona się prezentuje w środku. Mamy tutaj tagi i też bardzo fajna kolekcja, taka lekko w klimacie vintage. Fajne są tutaj te przetarcia, też takie motywy koronkowe, romantyczna kobieca kolekcja. Myślę, u mnie to wszystko zawsze jest kupowane z perspektywy zrobienia albumu. No ale nie zawsze starcza na wszystko czasu, ale może jakiś taki malutki albumik uda mi się z niej wykonać. Ostatnie zakupy są ze sklepu Scrap Pasja. Nie są one jakieś duże, ale tutaj też chciałam Wam pokazać kolejną porcję nitów We Are Memory Keepers, tym razem żółte i do tego jeszcze takie czarno-białe, szare. Kolejne dwie paczki do rozdysponowania. Troszkę powiększyłam swoje już bardzo malutkie zapasy. Do tego mamy tekturki, w sumie napisy tekturowe z Craft O'Clock z edycji mix mediowej. One są bardzo grube.
Kwiaty magnolii zawsze kupuję w sklepie Scrap Pasja. Zapas oczywiście do kleju na gorąco. I tutaj jest mika, czyli to jest ten taki proszek. Mam nadzieję, że będziecie coś widzieć. O. Do prac bardziej mix mediowych. Jak również z myślą właśnie o pracach mix mediowych kupiłam masę piaskową gruboziarnistą z Renesansu. Specjalnie ją tutaj troszkę już otworzyłam, żeby Wam pokazać, jak ona wygląda w środku. Ostatnio zaczęłam bawić się troszkę mediami. Długo miałam takie wrażenie, że to nie dla mnie, ale jednak bardzo mi się to spodobało i ostatnimi czasy coraz więcej mediowania się u mnie pojawia. I mamy jeszcze tutaj kolekcję Baby Adventure od Craft and You. Kiedyś dostałam ją w prezencie od Asi Szulik i dokupiłam sobie teraz drugą paczkę, żeby stworzyć z niej większy album, także szybciutko Wam ją pokażę. Bardzo urocza kolekcja, specjalnie przeznaczona, myślę, i dla chłopczyka, i dla dziewczynki, dlatego że z tej strony na przykład możemy wykorzystać już w albumie dla dziewczynki. Chmurki, niebo też jak najbardziej się do tego nadają. A tutaj z drugiej strony znowu chmurki różowe, więc tym bardziej mamy tego pięknego słonika, ptaszki, gwiazdki, też bardzo fajna, bardzo kolorowa kolekcja. Ja ogólnie bardzo lubię takie kolekcje pełne kolorów i wzorów. Po dwa arkusze z każdego wzoru. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje ostatnie zakupy. Mam nadzieję, że film się Wam spodobał. Koniecznie dajcie znać, co najbardziej wpadło Wam w oko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie.